Cześć, wróciłam, mam nadzieję, że tęskniliście. Zapraszam Was do drugiej części denko. Postanowiłam, że tego samego dnia, o tej samej porze nagram drugą część, żeby pozbyć się faktycznie tych kosmetyków, które mi zalegają. Także jak widzicie, w tej samej odsłonie co poprzednie denko, a więc zapraszam do oglądania. Moi drodzy, podzieliłam sobie produkty, żeby nie było nudno, a więc tym razem znowu zaczynamy klasycznie od twarzy, od produktów do twarzy. Więc na pierwszy ogień idzie płyn micelarny. Tak jak w tamtej części nie sprawdził się płyn, tak ten jest rewelacyjny. Jest to płyn Garnier 3 w 1 do skóry suchej. Czy Wy wiecie, co ja czytam? Tak, czytam Wam dla skóry suchej, a on jest do skóry normalnej i mieszanej. Tak już się rozpędziłam, że po prostu mylę fakty, albo przynajmniej czytam to, co mam w myślach, a nie to, co na opakowaniu. A więc, moi drodzy, jest to płyn Garnier do skóry normalnej i mieszanej, podkreślam. Usuwa makijaż, oczyszcza, przywraca równowagę. I jeżeli chodzi o ten produkt, sprawdził mi się rewelacyjnie, nawet chyba nie wiem, czy nie lepiej niż różowa wersja Garniera, ponieważ bardzo błyskawicznie rozpuszcza makijaż, czyli coś, co ja lubię, że nie trzeba długo trzymać tego płatka i czekać, jak się coś rozpuści i nie trzeba też pocierać, tylko faktycznie on naprawdę działa rewelacyjnie. Do tego produktu na pewno powrócę. No i też dużym plusem jest to, tak jak wiecie, moja cera się zmieniła, jest teraz ona mieszana. To też fajnie on nam właśnie tonizuje tą skórę, gdzie właśnie w strefach, które Wam się świecą, to też właśnie tak jakby delikatnie matowił. Więc ten produkt też uważam na duży plus, więc polecam go, nadużywam słowa więc, tak mi się wydaje. Ale dobrze, kontynuujmy dalej, nie zwracajmy na to uwagi. Kolejnym produktem jest żel micelarny do mycia twarzy i oczu, czyli kolejny produkt. I jest to produkt z Tołpy. Jak wiecie, ja do Tołpy nie mogłam się przekonać, ponieważ raz kiedyś użyłam produktu i mi się nie sprawdził. I też stwierdziłam, że te kosmetyki pewnie będą mnie uczulać, bo jestem alergikiem i bla bla bla. I że tutaj jest olej z lnu i że pewnie jakieś składniki ma naturalne i że pewnie będę zaraz uczulona. Otóż nie, żel sprawdził mi się rewelacyjnie, fajnie odświeżył buźkę, idealnie ją oczyścił z tego, co miał oczyścić. Skóra była bardzo taka rześka, orzeźwiona, więc ten produkt Wam też polecam. Więc ja, jeżeli chodzi o produkty Tołpa, naprawdę do nich się przekonałam, pomimo tego, że dostałam je kiedyś na Meet Beauty, bo powiem Wam, że sama bym ich nie kupiła, ponieważ byłam do nich nastawiona negatywnie, że na pewno mnie uczulą albo coś będzie działo się na mojej skórze. A otóż nie, pozytywne zaskoczenie, więc do mnie jakieś na pewno produkty Tołpa jeszcze powrócą.
Dalej, kremowy krem. Boże święty. Dobra. Dalej mamy krem do oczyszczenia twarzy z Nivea. I jest to produkt, który w niedalekim czasie był nowością. Co do tego produktu, ja lubię żele z Nivea do twarzy i miałam już wersję różową, niebieską i bardzo dobrze mi się sprawdziły. Ale co do tego kremowego oczyszczania, to powiem Wam, że ja uważam, że ten produkt zapycha. Dla mnie ten produkt jest i działa tak jak balsam pod prysznic. Jeżeli ktoś kiedykolwiek miał styczność z balsamem pod prysznic, gdzie nasza skóra jest nawilżona i nie trzeba nakładać balsamu, to tak właśnie po tym produkcie się czułam, że nie muszę nakładać kremu. A jak wiecie, ja uwielbiam nakładać kremy, ponieważ no bez kremu bym się czuła dziwnie, gdybym go nie nałożyła, a wręcz chyba nie wiem, czym przez te kilka dni się odzwyczaiła, ale nie wyobrażam sobie nakładać kremu. Ten produkt po prostu jak dla mnie zapycha i szczerze mówiąc nigdy do niego już nie powrócę. Może na zimę fajnie, bo nawilża i tak dalej i jeszcze jak dołożycie krem na wieczór, to też macie bombę nawilżenia. Ale jeżeli chodzi o lato, to chyba ten krem, to chyba ten produkt by mnie udusił, jeżeli chodzi o moją skórę. Więc ja jestem na nie. Dalej mam produkt Bielendy i jest to dwufazowy płyn do oczyszczania, czyli do zmywania także makijażu. I on tutaj jest z olejkiem kokosowym, z olejem palmowym, argininą i awokado. I co do tego produktu, jest jednym chyba z najlepszych dwufazowych produktów, jakie miałam. Ponieważ jak wiecie, ja zawsze Wam narzekam i zawsze Wam mówię, że nigdy więcej dwufazowych produktów, nigdy więcej, bo one ciężko zmywają makijaż i bla bla bla. Naprawdę tak jest. Naprawdę nienawidzę dwufazowych produktów, ponieważ nawet ten duży Garnier dwufazowy też mi się nie sprawdził i też Wam zaczęłam narzekać. A ten jako jedyny pozytywnie mnie zaskoczył. Naprawdę nie czekałam długo, żeby ten makijaż się rozpuścił. Więc co do tego produktu, nie wiem, czy powrócę, bo nie jestem przekonana nadal do dwufazowych produktów, ale powiem Wam, że ten naprawdę mnie zaskoczył. Więc jeżeli nie będę miała co wybrać na półce kiedyś, chociaż wątpię, ponieważ ja zawsze staram się sięgać po nowości i testować nowości, to powiem Wam, że jestem skłonna do niego powrócić. Do tego właśnie tutaj z awokado. Żaden inny. Naprawdę, naprawdę. Jeżeli lubicie dwufazowe produkty, to tylko ten, bo na pewno poczujecie różnicę. Kolejnym produktem jest to krem Bandi. Kremy Bandi, ja nie wiem, co one mają w sobie, ale powiem Wam, że to jest mój drugi albo trzeci krem, Albo czwarty krem, jeżeli chodzi o firmę Bandi. Oczywiście każdy z tych kremów miałam różny, jak mogliście oglądać moje wcześniejsze denka. I każdy ten krem sprawdza mi się rewelacyjnie. Nie wiem, co te kremy w sobie mają magicznego, ale po prostu ja kocham produkty Bandi do twarzy. I to jest krem, moi drodzy, o lekkiej konsystencji, przeznaczony do pielęgnacji skóry normalnej, mieszanej i tłustej. Więc ja go stosowałam w lato. On naprawdę bardzo dobrze nawilża i powiem Wam, że nawet pod makijaż idealnie się nadał. Naprawdę nie zostawiał tłustego filmu, fajnie się wchłonął, fajnie nawilżył, ujędrnił tą buźkę. Wyglądała naprawdę świeżo i promiennie. Więc jeżeli chodzi o produkty Bandi, naprawdę Wam polecam. Może Wam tutaj wyostrzę, jak on wygląda, ten tutaj obecny, ponieważ może prześwietlić troszeczkę, więc naprawdę ja polecam, polecam z czystym sercem. Naprawdę produkty Bandi kocham. Jak jesteśmy przy Bandi, powiem Wam jeszcze tutaj o kremowej kuracji nawilżająco-naprawczej. Jest to taki produkt, on ma tutaj 50 ml, nie dajcie się zwieść opakowaniem, ponieważ wygląda na duże, czyli klasycznie 50 ml. Jeżeli chodzi o ten produkt, no ja używałam go całą zimę, to jest produkt akurat przeznaczony na noc i powiem Wam, że to jest dla mnie bomba nawilżenia. Przez całą zimę nigdy nie miałam suchej skóry. A jak wiecie, bardzo Wam narzekałam zawsze, że każdej zimy mam skórę tak suchą, że nie da się nad tym zapanować i żadne kremy mi na nią po prostu nie pomagają. W sensie takim, że zawsze miałam skórę widoczną, taką łuszczącą się, aż suchą. A po prostu stosując te produkty Bandi, ponieważ mam jeszcze krem na dzień, który oczywiście stoi u mnie na toaletce i go używam obecnie. I tak samo krem pod oczy. Powiem Wam, że no, one działają cuda. Nie wiem jakim cudem, ale dla mnie to są istne cudeńka. I powiem Wam, że gdybym miała wybierać kolejne kremy, gdybym miała kupić jakieś produkty, to na pewno chyba to będzie Bandi. Są troszeczkę droższe niż produkty drogeryjne, ale naprawdę to, jak one działają, to jest po prostu coś nie do opisania. A buzia to jest nasza wizytówka, więc no niestety, ale musimy troszeczkę zainwestować w nią. Lepiej wcześniej niż za późno, jak to zawsze ja mówię. Kolejnym produktem też tutaj na noc jest to krem Ekspert Nawilżenia od L'Oreal. I on jest do wszystkich rodzajów cer. I jeżeli chodzi o ten produkt, to też jest taka bomba nawilżenia. Bardzo dobrze mi się sprawdził, a to jak on pachnie, to po prostu musicie sami się przekonać. Nie mam nic do dodania, nie mam nic tutaj, żeby powiedzieć o nim negatywnego. Jest to po prostu też bardzo dobry krem, więc jestem w stanie też do niego powrócić. Dalej mam kolejny kremik z Planet Spa i jest to, moi drodzy, rozświetlający żel krem do twarzy na noc. Co do tego produktu, na początku dla mnie był ok, Fajnie po nim tak skóra się błyszczała, zdrowo wyglądała. Naprawdę byłam pod wrażeniem, jeżeli chodzi o początek jego stosowania. Ale już później ten krem zaczął mi się rolować na twarzy. Taki jakiś dziwny się zrobił. On ma tutaj aż 100 ml, przepraszam, 75 ml, więc jest dużo, duży niż takie standardowe 50. I powiem Wam, że ja nie wiem, czy ze względu na to, że no, dostawał dużo już powietrza tym otwieraniem, używaniem, jego konsystencja naprawdę się zmieniła, ponieważ no, zaczął mi się rolować. Jego zapach też jakoś tak się zmienił na mniej przyjemny niż na początku, więc co do tego produktu, no nie wrócę, tyle, że fajnie była po nim rozświetlona buźka, zdrowo wyglądała, no i fajnie było to, fajny był efekt też nawilżenia. Więc no mówię, jak ktoś chce przetestować, ok, ja do niego na pewno, na pewno nie powrócę. I ostatnim chyba już kremikiem do twarzy jest to krem z firmy o2skin. Jest to ten bardziej żelowy, czyli krem żel na dzień i to jest produkt z tlenem, czyli tam jest wpuszczony tlen, aż 30% tlenu. I co do tego produktu. Na początku naprawdę fajnie mi się sprawdzał. Pod makijaż rewelacja, bardzo szybko się wchłaniał, pozostawiał skórę taką fajną, mięciutką, nawilżoną, ujędrnioną. Naprawdę był fajny. Jak go nakładałam, to miałam wrażenie, i nawet moja siostra ostatnio pytała mnie się, czy ten krem jest z piaskiem, miałyśmy wrażenie, jakby on też peelingował. W sensie miał takie drobinki w sobie. Więc bardzo, bardzo przyjemnie się go nakładało tutaj na początku. Naprawdę przez jakieś 3/4 opakowania byłam z niego bardzo zadowolona, lecz już z tej 1/4 końcówki niestety ten krem, może pod wpływem tego też otwierania właśnie w słoiczku, że otwieramy, zamykamy, zmienił swoją konsystencję na gęściejszą i tutaj już miałam problem, ponieważ zapychał moją skórę, a później po prostu miałam problem, żeby nałożyć jakikolwiek podkład, więc no niestety przestałam go używać i użyłam czasem po prostu go kilka razy na noc, żeby go po prostu zużyć. Więc krem jest jak najbardziej ok, bardzo dobrze mi się sprawdził, zaskoczył mnie tym, że właśnie miałam wrażenie, jakby był piasek, jak go rozsmarowywałam, fajnie peelingował też twarz, ale no po prostu końcówka mnie tylko nie zadowoliła. Czy do tego kremu wrócę, to powiem Wam, że mam w głowie i tak, i nie, ponieważ no ta końcówka troszeczkę mnie zniechęciła, ale jak sobie przypomnę to, jak on działał na początku, to mam ochotę jeszcze raz go otworzyć i poczuć jeszcze raz to, co wtedy. Więc no jeżeli chcecie spróbować, to jak najbardziej Wam polecam, ponieważ będziecie na pewno mile zaskoczeni.
Dobrze, dalej mamy balsamy. I też nie wiem właśnie, czy miałam ten balsam odłożyć ze względu na ładne opakowanie, żeby sobie coś do niego przelać, czy po prostu wrzuciłam jeszcze raz do denka. Jeżeli tak, poprawcie mnie. I tak, jest to balsam Vivian Gray i jest on tutaj niby luksusowy. I powiem Wam, że z tym no się zgodzę. Dlatego, że zapach jest taki subtelny, seksowny, fajnie nawilża ciało, pięknie pachnie i naprawdę przez długi czas i do tego produktu jestem skłonna powrócić. No i przede wszystkim spójrzcie na to opakowanie Diamond, no po prostu coś, co przykuło moją uwagę na półce i wiedziałam, że po prostu muszę mieć ten produkt. Ponieważ jak wiecie, jak coś pięknie wygląda, to nieważne, ale ja muszę mieć. A szczególnie jak błyszczy, to już po prostu no nie ma siły, żeby po prostu powstrzymać mnie przed zakupem. Dalej mam mój ulubieniec. Jest to białe piżmo, balsam do ciała, cudownie nawilża, przepięknie pachnie. Piżmo to też jest tak jakby afrodyzjak, coś co ma kokietować płeć przeciwną, więc też ma działać na zmysły płci przeciwnej. Jeżeli chodzi o ten balsam, wiem, że on działa pod tym kątem, więc tu mogę Wam powiedzieć, że działa. A po drugie, no przepięknie pachnie. Mnie samą po prostu on uwiódł i na pewno jeżeli będę robić zamówienie na stronie, to na pewno ten balsam znajdzie się w moim zamówieniu. Jeżeli ktoś lubi takie orientalne, mocne zapachy, to po prostu pokocha to. A to jest po prostu zapach białego piżma. Więc no, nic dodać, nic ująć, czyli składnik, który ja po prostu też kocham w perfumach. No, ja w tym produkcie jestem zakochana na zabój i na pewno chcę mieć go ponownie. Dalej mam słynny aloes z Holika Holika i na pewno go znacie, jak nie to go kojarzycie. Jest to produkt naprawdę rewelacyjny. Sprawdza się w każdej sytuacji, a szczególnie kiedy macie podrażnioną skórę. Więc czy w lato się spieczecie, czy macie podrażnienie po depilacji, czy chcecie sobie nałożyć na buźkę, no jest to totalny, rewelacyjny produkt. Więc ja do tych produktów powracam. Tym razem mam ze Skina akurat w takiej dużej puszce ten produkt, ale uważam, że to jest jedno i to samo. Nieważne jaka firma, po prostu tamten wpadł mi tym razem w rękę właśnie, gdy robiłam zakupy. Co do tego produktu, będę chciała sobie wypróbować jeszcze na skórę głowy, ponieważ słyszałam, że daje ten produkt bardzo pozytywne efekty. Więc jak przetestuję, jak sprawdzę, to Wam powiem, jak u mnie zadziałał. Lecimy dalej.
Dalej mam tutaj, moi drodzy, tak pierwsze co mi wpadło w rękę, masełka do ust. Pierwszy to jest z Nivea, makadamia i wanilia. Jak wiecie, ja wanilii nienawidzę, a to masełko po prostu kocham. I nawet mam je w zapasie, ponieważ no, nie wiem czemu, no kocham je, rewelacyjnie nawilża, rewelacyjnie pachnie. Tutaj jakoś tak nie czuję tej takiej drażniącej wanilii, tylko taką naprawdę subtelną i przyjemną, więc masełka Nivea zawsze stosuję na noc. Muszę mieć grubo wysmarowane usta, żeby zasnąć, ponieważ bez tego, no niestety, nie ma takiej możliwości. A drugi produkt to jest z Sephory, taki lisek. I powiem Wam, że ten produkt klei się do ust, ale tak dobrze nawilża i tak długotrwale trzyma się na ustach, że żaden produkt go nie przebije. Nawet moje masełko Nivea, które po jakimś czasie się wchłonie, to nie przebije tego produktu. Chciałam go sobie kupić, ale no niestety to była jakaś edycja limitowana, więc nie mam drugiego, bo szczerze mówiąc zrobiłabym zapas. Naprawdę pokochałam ten produkt. Nie wiem, czy inne produkty z Sephory też tak działają jak ten, ale zainteresuję się tym, jak powstanie jakaś kolekcja limitowana, świąteczna. Może trafię też na przynajmniej podobny produkt. Dobrze, moi drodzy, dalej mamy zużyty eyeliner z firmy Eveline. Uważam, że to jest najlepszy eyeliner ever i ja zawsze powracam do tego właśnie produktu i polecam Wam, ponieważ naprawdę potrafi przetrwać całą noc, rewelacyjnie się trzyma, nie pęka, nie kruszy, no nie ma lepszego, więc tylko i wyłącznie Eveline. I jak widzicie, to jest ta sama seria, co mój ukochany tusz, czyli Celebrate. Więc polecam. Kolejne produkty to mam 4 tusze. Nie wiem, czy Wam mam tutaj omawiać. Powiem Wam, który jest najlepszy. Najlepszy zdecydowanie jest ten różowy, czyli Lovely Lash Extension Mascara. O Jezu, spadł mi kolejny. I to jest maskara pogrubiająca i wydłużająca rzęsy. Idealnie je rozczesuje i delikatnie unosi i zwiększa objętość bez sklejania dzięki specjalnie zaprojektowanej szczoteczce. I tak ten produkt na pewno sobie zakupię, ponieważ szczoteczka jest silikonowa, jest delikatnie wykrzywiona i powiem Wam, że trafia do wszystkich rzęs. Pięknie są rozdzielone, rozczesane, są pogrubione, mega czarne i naprawdę jestem tym produktem bardzo, bardzo zadowolona i zachwycona, więc jeżeli chodzi o ten tusz, polecam go serdecznie, pomimo tego, że tak jak powiedziałam, tusze Lovely i tusze Wibo bardzo szybko wysychają.
to po prostu i tak do niego powrócę, ponieważ efekt rzęs był spektakularny, a one nie kosztują dużo, więc jestem w stanie go sobie śmiało zakupić, a nawet dwa opakowania, więc nawet jak zużyję dwa opakowania w czasie, gdybym zużyła jeden tusz, to i tak się nie pogniewam, ponieważ on naprawdę mnie zachwycił. Kolejny tusz to jest z Wibo. Nie, przepraszam, przepraszam. Pomyliłam się, jest z firmy Eveline. I już Wam pokazuję szczoteczkę. Ta też bardzo dobrze mi się sprawdziła, ponieważ jest wygięta, silikonowa i też dociera do wszystkich rzęs. Więc tusze Eveline uwielbiam, tak jak już Wam wspominałam. Dobrze mi się sprawdzają, więc polecam. Dalej mamy dwa tusze do rzęs z firmy Astor. I drugi, który tak naprawdę mi podpasował z tych, to jest właśnie ten Butterfly, czyli z motylkami. Jak żeby inaczej, jak wiecie, ja kocham motylki i w biżuterii, i wszędzie, no po prostu motylki zawsze muszą być. Ojej, ciężko mi go odkręcić. I on ma taką troszeczkę zawiniętą szczoteczkę i taką wygiętą. Ona też jest zawinięta, nie wiem, czy Wy to zauważycie, ale też bardzo ładnie malował, pogrubiał rzęsy i dawał taki efekt sztucznych rzęs, czyli coś, co ja lubię. I dalej ostatni, czwarty tusz. To już jest całkowicie taki, jak możecie zauważyć, on się tak kręci. Też jest taki zawinięty, ale powiem Wam, że nim niewygodnie mi się malowało rzęsy i nigdy w życiu bym do niego nie powróciła. Ponieważ zawsze jakoś gdzieś tam nim się mazłam, ubrudziłam i więcej zachodu niż co warte. Więc polecam Wam tamte trzy wcześniejsze, ale tego zdecydowanie nie. Dalej. Tak jak wspominałam Wam w pierwszej części, kocham wszystkie płyny z Avon. Tutaj mam akurat o zapachu brzoskwini i ten jest moim takim totalnym, totalnym ulubieńcem, ponieważ no cudownie pachnie, no i przede wszystkim cała wanna piany, gdy zastosujemy jeden albo dwa korki tego płynu. Wiem, że mam tutaj go na dnie, on został mi na raz, ale chciałam go zdenkować, żeby on po prostu mi nie stał, ponieważ on jest tak wielki, że zajmie mi połowę pudła. Więc po zużyciu chcę po prostu, żeby powędrował tylko i wyłącznie prosto do kosza. Kolejnym produktem jest orzeźwiający olejek sezamowy z cytrusami. Co do tego olejku, pachnie naprawdę fenomenalnie. Cudownie orzeźwia. Aż żałuję, że się skończył, ponieważ Bardzo bym chciała jego dużą pojemność. Naprawdę jest cudowny. Nie wiem, gdzie te produkty można kupić. Nie mam pojęcia, co to jest też dokładnie za marka. Ją dostałam na Meet Beauty, więc muszę ją sobie wygooglować, żeby zweryfikować ten produkt. Ale powiem Wam, że co do olejku sezamowego, to ja tutaj nic takiego nie czuję. Ja czuję cytrusy i do tego jeszcze werbenę. Czuję te dwa składniki, ponieważ kojarzą mi się z takim moim ulubionym szamponem, którego miałam tylko i wyłącznie taką malutką ilość. Więc naprawdę to pachnie fenomenalnie i ja go chcę jeszcze raz. Cudownie nawilża też ciało. Naprawdę jak na olejek bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. I chcę go, chcę go, chcę go, chcę go. Jeżeli znacie tą firmę i wiecie, gdzie można je kupić, to dajcie mi znać. I ostatni żel pod prysznic to jest taki kremowy żel pod prysznic z Dove i on jest z gruszką. Skusiło mnie to, że jest gruszka, bo wiem, że ten produkt wtedy cudownie pachnie. I tutaj się nie myliłam, ponieważ naprawdę produkt pachnie fenomenalnie. Cudo. A jeżeli chodzi o produkt kremowy, ja lubię produkty kremowe zawsze w zimę używać, ponieważ czuję, że wtedy moja skóra jest tak otulona takim nawilżeniem i tak jakoś, nie wiem jak to działa, ale rozgrzewa moje ciało i zmysły. Więc jeżeli chodzi o ten produkt, naprawdę cudownie pachnie, ale co do działania, ja nie wiem, co się z nim stało. Zużyłam cały i powiem Wam, że podczas używania tego produktu, gdy nałożyłam go na skórę, po prostu ciało mnie swędziało. Tak jakby delikatnie piekło, swędziało. Nie wiem, jak to opisać. Nie wiem, czy jakiś składnik tutaj jest, który działał na mnie negatywnie, alergicznie, ale no niestety jestem zmuszona do tego produktu nie powrócić. Chociaż bardzo mi szkoda, ponieważ naprawdę zapach ma cudowny. A kupiłam go też ze względu na to, że wcześniej miałam antyperspirant o tym zapachu i sprawdził mi się rewelacyjnie. Więc antyperspirant sobie na pewno zakupiłem, na tego żelu niestety nie. Nie wiem, co to było i dlaczego tak się działo, ale jakieś wywoływał u mnie reakcje alergiczne. Więc no niestety, ale pachnie cudownie. Jak będziecie mieć okazję, to sobie go powąchajcie, a na pewno się zakochacie. I na sam koniec coś, co nie lubię denkować, ponieważ no niestety, ale nie umiem opisywać zapachów. To są tutaj perfumki. I tak, pierwsze te perfumy kupiłam kiedyś w Biedronce, jak było Dzień Dziecka. Kupiłam sobie, one są z firmy Bi-es, z taką myszką mini. I powiem Wam, że te ze wszystkich, z miliona takich perfum, one po prostu pachną cudownie. Nie wiem, co mają w sobie, starałam się znaleźć informacje, nie znalazłam, ale mogę Wam powiedzieć, że czuję tutaj jakiegoś takiego przyjemnego cytrusa. Jest tutaj też kategoria na pewno kwiatowa, ale coś mają w sobie takiego, że tak przyciągają, Powiem Wam tylko jedno, jeżeli trafię jeszcze raz, gdzie będzie po prostu moment, gdzie będzie Dzień Dziecka i w Biedronce wysypią się te wszystkie perfumki i tak dalej, to chyba kupię sobie z 10 flakoników tego produktu. Naprawdę rewelacja. Jak będziecie mieć okazję, powąchajcie, jeżeli traficie, to dajcie mi znać. Dalej mam tutaj też produkt, którego niestety nie wygooglowałam. Jest to firma też Bi-es i jest tutaj New Love, czyli nowa miłość. Jeżeli chodzi o te perfumy, one są takie świeżutkie, dziewczęce, takie kobiece, kwiatowe, no takie po prostu dodające energii. Naprawdę i mają też piżmo. Na pewno mają piżmo, ponieważ jest to wyczuwalne, ale nie w dużym stopniu, tylko w takim subtelnym. Dlatego one po prostu mają idealne połączenie i na pewno powiem Wam, że do nich powrócę. Naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają. Więc mam jeszcze dwa ostatnie flakoniki, ale ułatwię sobie życie internetem, ponieważ znalazłam i bez problemu je znalazłam. Są to Avon Inkadence. I tak, jeżeli chodzi o te perfumy, na pewno je znacie. To jest taka pomarańczowa kulka. One mi się kojarzą z dzieciństwem, ponieważ pamiętam, że mama zawsze je kupowała. One były też wycofane, a potem wróciły na prośbę klientek do katalogu, więc teraz znowu są bez problemu dostępne. I tak, nuty zapachowe to orchidea, konwalia, bergamotka, tulipan, frezja, magnolia i mimoza. Więc te perfumy są cudowne, takie cieplutkie, dodające energii, zmysłowe, kobiece, ale też uważam, że i na wieczór idealne. Więc polecam je i na pewno do nich też powrócę. I ostatnie z ostatnich to są perfumy Mary Kate and Ashley Olsen Coast to Coast. I one są tutaj z taką zawieszką do telefonu. Jak wiecie, kiedyś właśnie w telefonach było takie miejsce na zawieszenie takiej zawieszki na sznureczku. I ona sobie dała przy telefonie. Teraz już tego nie ma i nie wiem, co zrobię z tą zawieszką. Czy wyrzucę? Pewnie wyrzucę, bo w sumie nie jest to nawet logowane, jest to tylko taka torebeczka dołączona i diamencik. Może Wam tutaj zbliżę to na dłoni. No. I co do zapaszku, bardzo mi się spodobał. Moja siostra ich nie polubiła, więc oddała mi pełną buteleczkę. Więc one są drugie moje. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, to jest jaśmin, liczi, kwiat, fużja, przyprawy. Naprawdę rewelacyjny produkt. Mi on kojarzy się z taką jesienią, z takim Nowym Jorkiem, z takim jakimś dużym miastem. Nie wiem czemu ten zapach ma coś w sobie, co mnie przyciąga do niego i powiem Wam, że tak jak na początku kiedyś mi się one nie podobały, tak je pokochałam z czasem.
Więc jeżeli chodzi o te perfumy, na pewno dostaniecie gdzieś w internecie jakieś pojedyncze flakoniki. Wiem, że jeszcze istnieją. Także je Wam polecam. Więc to tyle, moi drodzy. Cieszę się, że ta wielka torba tych kosmetyków za chwilę pójdzie po prostu na śmieci. Więc już nie będę ich magazynować. Cieszę się bardzo też, że wytrwaliście do końca. Dajcie znać, kto wytrwał do końca. Poproszę o kciuki w górę dla motywacji na kolejne odcinki Denka oczywiście. Denka, podkreślam, ponieważ te odcinki zawsze u mnie trwają wieki. No i zapraszam Was do subskrypcji, żebyście byli na bieżąco. Piszcie mi też w komentarzach, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach, ponieważ ostatnio wzięłam się za nagrywanie i systematyczność w wstawianiu tutaj odcinków, także piszcie mi koniecznie, co chcecie, co lubicie, a dla Was po prostu nakręcę i stworzę, także do zobaczenia.